Yo, siemanko, z tej strony Lena. Nie wiem, czy nie jestem za głośna, słuchajcie, mikrofon i jestem bardziej profesjonalna. Dzisiaj będzie, słuchajcie, odcinek z Minecrafta. No już gram na tym serwerze z dobre 2 lata albo rok i pół. No, jakoś tak. No i chciałam dzisiaj właśnie wam to pokazać. Bo no, słuchajcie, w ogóle odcinka nie było właśnie z Minecrafta, były ciągle z prawdziwego życia. Więc mam nadzieję, że wam się to spodoba. No i zaczynamy. Zostawcie suba i lajka. Pamiętajcie. Wait, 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 wait. Tutaj, słuchajcie, jesteśmy najpierw w moim pokoju. Najpierw was oprowadzę po moim całym domu, a w następnych odcinkach po prostu będziemy coś budować, będziemy coś robić. No i taki mam, słuchajcie, właśnie zamiar. No więc to jest mój pokój. Tutaj mam, słuchajcie, biblioteczki. Takie ładne światełko, słuchajcie. Nie pamiętam, jak to się nazywało. <clears throat> Banery. Taki ładny baner. Tutaj kolejny baner, kolejne światełko. I tutaj, słuchajcie, jest legendarny szmaragd, emerald, którego znalazłem jako jednego przez ten cały czas, kiedy w to grałam, więc to jest na serio bardzo dobre, a bardzo, bardzo długi czas byłam, no bardzo często byłam po prostu w kopalniach, a po prostu jest koło mnie góra, więc po prostu powinny tutaj być te emeraldy, a znalazłem tylko jednego. No i właśnie dlatego go zebrałam idealnie w ramce, tutaj postawiłam. No, idziemy dalej. Tutaj są kolejne takie szafeczki bez niczego. Tutaj kolejna półka taka. I tutaj mój jest gaming room. Taki, no, gaming stanowisko mogę powiedzieć. Tutaj, słuchajcie, mamy kolejne półeczki. Teraz tak. Tego kwiatka, słuchajcie. Znalazłam na bardzo dziwnym biomie. Tam, gdzie jakby się zrespiłam. Bo ja, słuchajcie, bardzo dużo przeszłam, kilka tysięcy kratek, żeby tutaj dojść, gdzie jest mój domek. Bo i przepłynęłam zresztą, bo jestem na oceanie bardziej. Dużo przepłynęłam i w ogóle. I ja, słuchajcie, byłam na bardzo dziwnym biomie. Nie pamiętam, jakim nie umiem tego opisać. No jak to było tak dawno i ja go tam znalazłam. I serio, słuchajcie, jest bardzo ładny, dlatego sobie wzięłam go tutaj akurat. Elingera wyniosła.
Etlingera wyniosę. <laughs> Co to jest? Tutaj, słuchajcie, mam półeczkę, a tutaj się patrzcie, jak piękny fotelik. Słuchajcie, robiłam go chyba z 20 minut albo 10. Bez przesady 20, ale 10-15 minut, bo nie umiałam jakby tego wagonika dobrze ustawić, a potem nie umiałam <laughs> tych drzwi dobrze ustawić, żeby były tak idealnie na równi z tym wagonikiem. I to jest moje siedzenie. Tutaj mamy półeczkę, tutaj mamy myszkę, tutaj klawiatury dwie, no i mamy mój komputerek, jakby no ekran. Więc idziemy, słuchajcie, już was oprowadziłam po moim całym pokoju. Teraz, słuchajcie, idziemy w inne miejsca. Pum. Nie wnikajcie. Pokój Mili, to jest mój pokój oczywiście. I teraz, słuchajcie, ja wam pokażę ten pokój. Nie ma tutaj żadnej tabliczki, kurde, nie ma tutaj żadnej tabliczki jeszcze. No bo po prostu tutaj nie będzie żadnej tabliczki, rozumiecie? Bo ja wam, słuchajcie, chcę potem zrobić bardziej taką niespodziankę. I ten pokój będzie kogoś. Ktoś będzie ze mną grać, słuchajcie. Ja tutaj nie będę sama. Nie. No, on tutaj ma podobnie. Tu będą dwie osoby najprawdopodobniej, więc ten pokój będzie ich wspólny. Najwyżej po prostu położę tutaj dwa łóżka, bo czasami będą grać we dwójkę ze mną, albo po prostu będą grać ze mną jedna osoba, na przykład jeden, znaczy <laughs> no to będą dwojga chłopaków, jeden to mój kuzyn, drugi to mój kolega, ale więcej wam, słuchajcie, nie zdradzę, więc może nawet w następnym odcinku się pojawi jedna osoba, więc serio, słuchajcie, wyczekujcie tego odcinka kolejnego, bo to będzie ekstra, słuchajcie. Dlatego zrobiłam ten pokoik, bo no jest taki sam w sumie, ale dlatego zostawiłam, słuchajcie, tam miejsce, tutaj. Dlatego może będzie ich dwójka. No i po prostu nie będę robić kolejnego pokoju, tylko przester, sorka. No nie będę robić kolejnego tego pokoiku dla kolejnej osoby, więc po prostu tutaj postawię po prostu łóżko kolejne, bo mam jakieś tam jeszcze, albo jak nie, no po prostu się znajdzie owce i po prostu je rozwali, będę mieć, haha. Albo po prostu nożyce i od razu będę mieć. To się okaże, słuchajcie.
No i tak, nie będę tutaj sama grać. To jest dla was chyba, no. <laughs> Dobrze, słuchajcie. No tutaj, słuchajcie, jest pusto tylko dlatego, że ja po prostu ten pokój zostawiam w spokoju świętym, żeby oni sobie ozdobili tutaj jak chcą. Jedna połowa może być jednego, druga połowa może być drugiego. Mnie to już nie obchodzi, co oni zrobią w tym pokoju, tylko żeby go nie wysadzili. No. Zamykamy i idziemy tutaj. Więc co tutaj jest? Oczywiście, że łazienka, słuchajcie. Tutaj mamy kibelek, brudną wodę, oczywiście spłuczka. Tutaj mamy, słuchajcie, pralkę. No, tak nie otwiera się w dobrą stronę, no ale niektóre pralki mi się wydaje, że chyba się tak otwierają. Ale chyba prędzej tutaj się otwierają niż tutaj. Ale tak, no ale dajcie mi spokój, nie miałam tego tak. Okej, dzięki. Tutaj mamy półeczkę. Tutaj mamy zlew, żeby umyć rączki. Oczywiście zawsze trzeba myć rączki po łazience. No i mamy prysznic, słuchajcie. Budowałam go chyba z 8 minut, albo więcej, albo mniej, nie wiem, bo zmarnowałam na niego bardzo dużo szkła, bo nie wiedziałam gdzie, co i jak postawić. No, kurde, nie wiedziałam, że to się zniszczy. No. I nie zdziwcie się, jak na moim kanale też się będą pojawiać czasami ASMR. No, w tle będzie jakaś gierka odpalona, a ja będę wam ASMR robić. Więc wyczekujcie wszystko. Budowałam, słuchajcie, ten prysznic na serio bardzo długo, bo nie wiedziałam, jak wszystko coś tam zrobić. Jest bardzo przepiękny. Wychodzimy z toaleta i idziemy na dół. Tutaj, słuchajcie, będzie o wiele więcej rzeczy. Na razie jest tak po prostu materiałów nie mam i po prostu nie chciało mi się ich dorabiać, jak wiecie, no bo to no, nie chce mi się za bardzo. No, więc idziemy, słuchajcie, na dół. O, zauważyliście wodę? Dobrze, słuchajcie, bo ten cały dom jest na wodzie, słuchajcie, na razie jest noc. Idę, słuchajcie, coś sprawdzić.
Nie, no jest tutaj oświetlone, bo mi się, słuchajcie, ostatnio tutaj zresztą mobek, jak był dzień, no zresztą kurde zaczęło padać. Tutaj, słuchajcie, miałam mobka, szkieleta ostatnio, to wczoraj. I zdziwiło mnie to bardzo, bo one się chyba respią właśnie na moim dachu, bo jak to tak, bo jakby no dziwnie. Dobra, słuchajcie, jestem na dole i idziemy, słuchajcie, do Enchanted Table. Enchanted Table. Słuchajcie, pokażę wam, na jaki poziom. No nie za duży, nie za mały. Kurde, no przecież ja nie mogę. Idę po coś. No już przedpremierowo nie mam tu. Przedpremierowo wam pokazuję tutaj właśnie tą skrzyneczkę. No nie mam żadnej rzeczy. No. Dobra, to wam po prostu nie pokażę w następnych odcinkach. Mogę wam pokazać, jak po prostu skołuję jakieś materiały na jakieś inne rzeczy, na jakie to level. Tutaj mamy, słuchajcie, kuchnię, jak możecie już zauważyć. No, zlew. Dwa zlewy oczywiście. Bo zmywarki nie chciało mi się robić, nie wiedziałam, jak to zrobić. Bym się tylko wkurzyła, jak się wkurzyłam na tą pralkę. Tutaj do mnie pisze. Instagram, dobra. Więc słuchajcie, tutaj mam piekarnik. Pada. No i już widzieliście, dobra. Mam już szafeczki na jakieś miski, talerze. No wiecie. Tutaj mamy na jakieś przekąski, na jakieś na przykład spożywcze rzeczy. Lodówki nie zrobiłam, o lipa, zapomniałam. Dobra, zrobimy potem. Na następnym odcinku. He, he, he. Tutaj mamy, słuchajcie, sobie półeczkę, żeby przygotować żarcie. Łopa. A na ziemi? Nie, nie będę jeść potem tego z ziemi. Dobra. Zostawiam to tam i zobaczymy, czy zniknie w jakim czasie. Idziemy sobie, słuchajcie, teraz na taras. Słuchajcie. Przepiękny ten taras. Potem możemy zrobić jeszcze te siedzonka, bo jeszcze w ogóle ich nie zrobiłam. Nie wiem dlaczego. Jak na początku w ogóle się zabrałam do tego tarasu, jak budowałam dom, zrobiłam w sumie to ramę najpierw. Znaczy podłogę najpierw, bo to jak na wodzie jest to <laughs> te żarcie tam nadal jest. Jak na wodzie to jest, no to najpierw musiałam podłogę. Potem zrobiłam ściany, to takie te, bo tu jest dużo, dużo szkła, to po prostu tak właśnie zrobiłam. Zauważyłam, słuchajcie, że na górze w ogóle żadnych szyb nie mam.
Trzeba będzie to naprawić. Tutaj, słuchajcie, właśnie jest ten taras, on jest serio przepiękny, bo tutaj nieraz jakiś delfinek przypływał. Tutaj akurat kiedy byłam na dworze i to było przepiękne. Serio. Nie żartuję sobie, że tutaj kiedyś delfin przepływał. To było przepiękne, słuchajcie. No i taki tarasik ładny. I słuchajcie, myślę, że to koniec. Nie, nie, nie. Tutaj, słuchajcie, mam jeszcze kantorek. No to tutaj już widzieliście. Kantorek pod drzewami. A tu jest ciemność. Pajęczyny. O! Jajo smoka. Nie pytajcie skąd. Dobra, powiem. Jak to wam już mówiłam, przybyłam bardzo długą drogę, kilka tysięcy kratek. Ja po prostu byłam też na pustyni. Skoro byłam już na pustyni, no to musiałam wejść do piramidy. Oczywiście. Po jakieś rzeczy. Tam znalazłam w sumie jednego z moich pierwszych diamentów, którego już nie ma. <laughs> No i był też tam to jajo właśnie. Nie będę to klikać, bo jeszcze zniknie, jakiś smok mi się tutaj zrespawni. Skrzyneczka. No i gunpowder, w którym nic nie ma. I nie może być. No. Bye. No więc to już, słuchajcie, jest w sumie koniec. Na dziś pokażę wam mojego skinka, którego możecie potem nie rozpoznawać, jak będę bardziej profesjonalną youtuberką. Nigdy go już nie zmienię, słuchajcie. I słuchajcie, jutro będzie kolejny odcinek, może już z kolejną osobą, którą poznacie już jutro. Więc wyczekujcie i zostawcie suba, lajka i bye!